Kurwy jebany, ty wyjebany Rafałek, uspokój się, Rafał!
Nie uciekniesz, Łukaszku. Moje palce! Pierdolone uno, kurwa.
Kurwo, jebana
Śmiecie jebane, pierdolone. Wszystkich was pozabijam, kurwy.
Kurwo, może nie mam palca, ale łap, kurwo, na oko jebany śmieciu.
Ała, moje oko!
Ała, moja noga, moja noga!
Moja dłoń! Moja dłoń!
Moja noga.
Gdybyś tylko tego nie zjebał, Łukaszek, to by nic z tego nie było.
Zareagowałeś impulsywnie, to też twoja wina. A żeby wam się lodówka rozpierdoliło, nie? Naprawdę, naprawdę. No i na chuj beczysz, że kurwa nie masz tej nogi i takiej nie odzyskasz, ty frajerze, no.
Dobra, tam chuj ci w dupę, kurwa, i tak cię nikt nie lubi.
Ale żeś to zjebał, jak w sumie zawsze, nie mam ok.
Leci sroka.
Rafał udaje orka, żebyś miał chorobę niemiłą, biegunkę i migrenę naraz, żebyś jak srał musiał trzymać wiatro na żygi, żebyś miał mrowisko w chlebaku i gówno na wiatraku, żeby chata jebała, tak jak twoja matka. Żyjesz jak w chlewie, twoja rodzina to knury w rzeźni, wpierdalają z podłogi, od sąsiada resztki, nikt ich tu nie chce, wpierdalać na Jamajkę, twoja stara z ojcem zerują wokarkę, wypierdalaj, tytani bucu, a żebyś się kurwa wyjebał na kucu. I nie tylko, mój drogi, żebyś kurwa wpadł na drogi i żeby cię auto jebło tak mocno pod żebro, żebyś się odbił jak kauczuk od ziemi. Nie masz na imię Remi, nie udawaj fajnego.
Nie wiem, tak kurwa czekam i czekam, ten druga zwrotka się nigdy nie zacznie, nie?
Twój stary za rogiem, fryga dzielnicowego, grochówka w uszach, pomidorówka zamiast ręki. Twoja stara wpierdala obcęgi, wychodzi na balkon i pokazuje cyce, stary majstruje przy bryce. Twoja stara ma Huawei'a na czole, twój stary ma karate w oczodole. Simpsonowie, rodzinka pojebów, mówię o was. Wsadzacie baniak do zlewu, chuj ci na oko, lepiej zamknij ten ryj. Twój stary po cichutku gra sąsiadowi w Fordę, forteca w sztyfcie, małpa zrobiona z klocków. Twój stary nie myje uszu, klopsiki zamiast palcy, lampka biurkowa zamiast nogi, twoja stara wkłada kable do pierogów.